Cześć, z tej strony Kinga, młodszy konsultant N A V Business Central w firmie Intersys. Dzisiaj zaprezentuję funkcjonalność, jaką jest kolejka zleceń. Opowiemy sobie, czym ona jest i zaprezentuję, jak ona działa w praktyce. Kolejki zleceń w Business Central pozwalają użytkownikom na planowanie i uruchamianie pojedynczo lub cyklicznie określonych raportów i jednostek kodu. Zobaczmy to więc na przykładzie. Załóżmy, że pracujemy codziennie na wielu walutach i nie chcemy codziennie aktualizować ich kursów ręcznie, spędzając na tym mnóstwo czasu. Aby zaoszczędzić cenne minuty, wystarczy ustawić kolejkę zleceń, a wtedy kursy wymiany walut będą aktualizowały się automatycznie codziennie o tej samej godzinie. Przejdźmy zatem na stronę waluty, a następnie na usługę kursu wymiany. Na potrzeby prezentacji utworzyłam dwie analogicznie działające usługi. Jedna pobierająca dane z tabeli A Narodowego Banku Polskiego, a druga z tabeli B. Edycja jest możliwa, gdy usługa jest wyłączona. Należy uzupełnić kod oraz opis naszej usługi. Następnie w zakładce Serwis trzeba podać adres U R L usługi, czyli A P I, udostępnione przez N B P, które pozwoli nam zaczytać dane do systemu. Poniżej widzimy mapowania pola. To tutaj ustalamy sposób i warunki, jak mają zostać zaczytane dane do B C. Ustalamy tu wartości domyślne oraz reguły transformacji. Jeśli wszystko już zostało ustawione, można włączyć usługę. Z poziomu kartoteki zapisów kolejki zleceń możemy ustawić warunki, jak ma ona działać. W zakładce ogólne wybieramy, czy ma to być jednostka kodu, czy raport oraz ustalamy identyfikator obiektu, który ma zostać uruchomiony. Zaczyta się automatycznie identyfikator użytkownika, który tworzy kolejkę. Następnie możemy wskazać maksymalną liczbę prób uruchomienia. To pole określa, ile razy zadanie kolejki zleceń powinno zostać ponownie uruchomione, po tym jak nie powiedzie się uruchomienie tej kolejki. Jest to użyteczne podczas sytuacji, w których zadanie może nie reagować, na przykład w sytuacjach, gdy jest zależne od zewnętrznego zasobu, który nie jest zawsze dostępny. W kolejnym polu określamy, ile sekund należy czekać przed uruchomieniem tego zadania z kolejki zleceń w przypadku niepowodzenia. Możemy zauważyć, kiedy ostatnia kolejka była w stanie gotowości, ustalić najwcześniejszą datę i godzinę rozpoczęcia, datę i godzinę wygaśnięcia oraz limit czasu, który określa maksymalny czas uruchomienia zapisu kolejki zleceń oraz oczywiście widzimy także stan naszej kolejki. Poniżej w zakładce cykl ustalamy dni, w które ma być uruchomiona kolejka zleceń oraz godzina. My chcemy, aby dane zaczytywały się codziennie o godzinie na przykład szesnastej. Liczba minut między uruchomieniami wynosi tysiąc czterysta czterdzieści, co w przeliczeniu oznacza dwadzieścia cztery godziny. Okres limitu czasu nieaktywności określa nam liczbę minut wymaganą przed automatycznym ponownym uruchomieniem. My tutaj ustawimy sobie mm, pięć minut. Jest to minimalny czas, który można ustawić.
Gdy mamy już wszystko, należy ustawić stan jako gotowe. Od tego momentu codziennie o wskazanej godzinie będą się automatycznie aktualizowały kursy walut. Aby zobaczyć dokładne zapisy dotyczące kolejek, można wejść na zapisy dziennika kolejki zleceń, gdzie zobaczymy stan uruchomionej operacji, osobę, która ją uruchomiła, opis, datę rozpoczęcia i czas trwania. Przejdźmy teraz do strony waluty, aby zobaczyć, czy kursy faktycznie się zaktualizowały. Jak można zauważyć, mamy nowe kursy walut według odpowiednich dat. Widać jednak, że daty są dwie, piątego września oraz dziesiątego. Dzieje się tak, ponieważ mamy tutaj waluty tabeli A, które są aktualizowane przez bank codziennie, oraz z tabeli B, które są aktualizowane tylko raz w tygodniu. Więcej informacji o kolejkach zleceń i ich możliwościach zostało zawarte we wpisie do tego odcinka na naszym blogu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego kanału oraz bloga.